Horrory to w zdecydowanej większości takie niesamowicie kretyńskie filmy oparte na utartych schematach i krzykach widza do telewizora brzmiących mniej więcej: nie idź tam, debilu. Jakby ktokolwiek miał cię usłyszeć po drugiej stronie ekranu. W każdym razie horrory, a zwłaszcza teen slashery, to mój ulubiony gatunek filmowy pozwalający czerpać czystą rozrywkę z seansu. Oczywiście zdarzają się chlubne wyjątki posiadające rozbudowaną wielowątkową fabułę, które lubię i szanuję. Jednak w kwestii filmów grozy prym wiodą filmy o psychopatycznych mordercach pokroju Jasona Voorheesa. Nie oczekiwałem zbyt wiele po Until Dawn, jednak po cichu liczyłem na renesans emocji, które towarzyszyły każdemu mojemu powrotowi nad Crystal Lake. Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest recenzja gry Until Dawn, wydanej wyłącznie na konsolę PlayStation 4. Zacznijmy od tego, że wszystko w Until Dawn jest niezwykle typowe. Historia kręci się wokół posiadłości odciętej od świata, w której zginęły dwie nastolatki i teraz rok po tym smutnym wydarzeniu grupa obecnych tam przyjaciół powraca, aby oddać hołd zmarłym i jednocześnie dobrze się bawić. Wydaje się legitymujące. Oczywiście z pozoru sielankowa atmosfera okraszona gęstymi opadami śniegu i jeszcze gęstszym mrokiem powoli zaczyna się przekształcać w całkiem zgrabne straszydło, którego nie powstydziłby się znany nam dobrze kolega z maską hokejową na twarzy. Bardzo głupia i przewidywalna fabuła jest tak naprawdę siłą tego tytułu. Trzeba zauważyć, że gra jest samoświadoma tego, czym chce być i nie próbuje udawać mądrej, skoro nie musi. Until Dawn to interaktywna wersja horroru klasy B z doskonale poprowadzoną narracją. Wszystkie zabiegi stylistyczne, jak praca kamery, oświetlenie, subtelna muzyka idealnie budują klimat znany wszystkim fanom filmów grozy z ich złotej ery. Do tego to mistrzowskie budowanie napięcia i wprowadzanie gracza w historię poprzez chichoty podlotków i niewinne bitwy na śnieżki, a skończywszy na... Pewno teraz nerwowo łapiecie za myszkę, żeby cofnąć mi suba. Jednak to jest właśnie pierwszy problem Until Dawn. Oczywiście spodziewałem się tego, że będą tu obecne jumpscary, a nawet, że będzie ich dużo, jednak twórcy zdecydowanie przesadzili, bo częstotliwość pojawiania się straszaków mających zwiększyć wilgotność w naszej bieliźnie jest zdecydowanie za duża. I o ile kilka pierwszych razy faktycznie się przestraszyłem, tak później nie robiły one już na mnie żadnego wrażenia. Idziesz drogą, nagle bu! Patrzysz przez lunetę, nagle bu! Oglądasz film, nagle bu! Ciągle tylko bu, bu i bu! Naprawdę, w pewnym momencie nie nadążałem już się przestraszać.
Idąc jednak dalej, mamy tu postacie żywcem wyjęte z klasycznych teen slasherów. Każdą z nich poznajemy na początku poprzez wyświetlaną na ekranie w kilku słowach charakterystykę. I faktycznie żadna postać nie wybija się poza utarte schematy. Mamy tu więc seksowną tępą dzidę, typowego macho, nieśmiałego nerda w okularach, wredną tępą dzidę, cipkowatego chłoptasia, którego nikt nie szanuje, nieco dziwną dziewczynę, chłopaka po traumie i tą dobrą, współczującą blondynkę.
Macie teraz 5 sekund, żeby podać tytuł jednego teen slashera z lat 80., w którym nie było chociaż czterech takich postaci.
Co ciekawsze, gra aktorska bohaterów jest w najlepszym przypadku poprawna, jednak większość głosów ociera się o drewno. I normalnie uznałbym to za wadę, ale tak naprawdę tutaj to tak niesamowicie pasuje. Serio, obejrzyjcie Piątek 13 i spójrzcie na grę aktorską tam.
Tak, tak, wiem, Kevin Bacon.
Drewniane aktorstwo tak wspaniale wpisuje się w konwencję kina klasy B, że nie mógłbym sobie wyobrazić lepszej ekranizacji tego gatunku. W kwestii oprawy wizualnej gra prezentuje się bardzo ładnie. Mamy tu świetnie zaprojektowane klimatyczne lokacje, bardzo dobre efekty świetlne i modele postaci, które w swoim aktorstwie potrafią być naprawdę przekonujące. Chociaż na niektórych ujęciach zdarza im się wyglądać trochę zbyt plastikowo. Do tego klimatyczna muzyka, nienachalnie przygrywająca w tle i budująca nastrój, by w odpowiednich momentach stać się dynamiczna. I oczywiście w ogóle polecam w miarę możliwości grać z systemem surround, bo dzięki naprawdę wspaniałej warstwie audio produkcja dużo zyskuje na klimacie. Jeśli chodzi o rozgrywkę, spodziewałem się horrorowego Heavy Raina i zdecydowanie pomyliłem się w swoich przewidywaniach. Until Dawn niemal całkowicie odrzuca klasyczne mechaniki rozgrywki, ograniczając ingerencję gracza w świat gry do minimum. I może was zadziwić ten fakt, w końcu w erze gigantycznych otwartych światów i rozbudowanych interaktywnych środowisk ograniczanie naszych możliwości wydaje się uwstecznianiem względem obecnych trendów. Dlatego uważam, że na Until Dawn nie należy patrzeć jako na grę, ale bardziej film, w którym mamy bezpośredni wpływ jedynie na kierunek, w którym potoczy się opowieść. Głównym naszym zadaniem jako gracza jest podejmowanie decyzji w kluczowych momentach i klikanie wyświetlanych na ekranie przycisków w małym okienku czasowym. Co ciekawe, nie zawsze reakcja jest dobrym rozwiązaniem. W niektórych momentach lepiej nie podjąć żadnego działania, co jest miłą odmianą od bezmyślnego podążania za instrukcjami. Główną atrakcją jest wszechobecny efekt motyla.
Czyli teoria, według której każde najmniejsze nawet wydarzenie może wywołać inne niewspółmiernie większe. Swoją drogą polecam świetny film z Ashtonem Kutcherem pod takim właśnie tytułem.
Każda nasza decyzja, która ma wpływ na przyszłe wydarzenia, jest nam sygnalizowana stosownym piktogramem na ekranie. I tak na przykład rozgniecenie termita może spowodować śmierć naszej koleżanki, bo robali było o tego jednego za mało, żeby zjeść drzazgę, którą ona się ukłuła, dostała zakażenia i umarła.
Nie no, nie ma takiej sytuacji w grze, ale nie chcę wam podawać prawdziwych zależności, żeby nie spoilować. System sprawdza się całkiem nieźle, jednak nie ma tam logicznych zależności, które możemy przewidzieć. Tak naprawdę chcąc uratować życia naszych podopiecznych, musimy zdać się na intuicję i ślepy traf, posiłkując się enigmatycznymi podpowiedziami znajdowanymi po drodze. I to też jest ciekawy aspekt. System znajdziek zaimplementowano nienachalnie. Oprócz wskazówek naprowadzających nas na rozwikłanie tajemnic okolicy, w jakiej przebywamy, znajdujemy też indiańskie totemy, obdarzające nas wizjami przyszłych wydarzeń. Są to bardzo pomocne podpowiedzi, będące jednocześnie na tyle niejasne, że nie wskazują jednoznacznie, co i kiedy mamy zrobić. Do tego mamy też coś na kształt rozwoju postaci, na który nie mamy bezpośredniego wpływu. Każdy z bohaterów jest opisany kilkoma cechami i wskaźnikami relacji z pozostałymi dzieciakami, które zmieniają się w zależności od podjętych wyborów. Niby jest to mało istotne, ale zmienia to postępowanie danego osobnika w momencie, kiedy nim nie kierujemy, co jest smaczkiem uwiarygadniającym relacje między postaciami. Tytuł jednak nie obył się bez błędów. Pomijam takie pierdoły jak sporadyczne doczytywanie tekstur, ale praca kamery bardzo przypomina mi tą z pierwszych Residentów i Alone in the Dark. Jako środek stylistyczny sprawdza się świetnie. Momentami mamy wrażenie, że obserwujemy bohaterów z perspektywy mordercy albo czegoś. Kamera robi świetną robotę we wmawianiu nam, że oglądamy film, jednak jednocześnie jest straszną przeszkadzajką. W momentach eksploracyjnych ustawia się w taki sposób, że często nie wiemy, czy w danym miejscu jest przejście albo dalsza część pomieszczenia. Wielokrotnie obijałem się o kartonowe pudła, zanim wymacałem ścieżkę obok nich. Do tego fabuła. Jakby to ładnie ująć.
Wyobraźcie sobie, że oglądacie Piątek 13, który w połowie zmienia się nagle w zły zakręt.
I właśnie taki kryzys osobowości przechodzi scenariusz. Z typowego teen slashera z lat 80. w pewnym momencie zmienia się w klasyczny współczesny horror. Niby jedno i drugie jest dobre, ale połączenie tego to jakby polewać kiełbasę lodami truskawkowymi. Trochę to rozumiem, bo to, co jest łatwe w dwugodzinnym filmie, trudno jest osiągnąć w 6-8-godzinnej grze. Twórcom udało się zachować dynamikę i klimat opowieści kosztem lekkiego miszmaszu i rozmycia głównego wątku opowieści. I teraz mam taki problem z Until Dawn. Powinienem powiedzieć i to tyle, ale mam wrażenie, że nie powiedziałem wszystkiego, co należy o tej produkcji. Dostrzegam w niej mnóstwo błędów i niedociągnięć, sporo nietrafionych pomysłów i dziwnych rozwiązań. Ale jednocześnie bawiłem się przy niej wyśmienicie i naprawdę mam ochotę przejść ją jeszcze kilka razy.
Z Until Dawn jest trochę jak ze starymi horrorami. Są głupie, pełne niespójności i dziwnych pomysłów twórców, ale człowiek bawi się przy nich wyśmienicie i ma ochotę nadal je oglądać. Dlatego mimo, że Do świtu, bo tak prawidłowo powinno się tłumaczyć tytuł zgodnie z kontekstem, nie jest nawet do końca grą, mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że jest to jedna z najlepszych rzeczy, jakie przydarzyły się PlayStation.
I tą niedokończoną myślą kończę. Cześć!